Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Świnka Peppa. Ogrodnictwo.
Peppa i George bawią się w domu babci i dziadka.
<laughs> Dziadku, łap!
O, łap! Co to?
Dinosaur.
Dinozaur! <laughs>
Dziadku, co robisz?
Sadzę te nasionka.
Nasionka? A co robią nasionka?
Z nasionek wyrastają rośliny. Robię małą dziurkę w ziemi i wrzucam nasionko. Potem zasypuję je ziemią i podlewam. Wszystko, co widzicie w moim ogrodzie, wyrosło z takich maleńkich ziarenek.
Nawet ta wielka jabłoń?
O tak! Z tych małych ziarenek wyrośnie takie małe drzewko owocowe, jak to.
O!
A ta mała jabłonka zamieni się w wielkie drzewo owocowe, jak to. Wow!
<laughs>
<laughs> A w tych jabłkach są kolejne nasionka.
Żeby było więcej jabłoni.
No właśnie.
Dziadku, dziadku! Chcę posadzić nasionko.
Czy chciałabyś posadzić truskawkę?
O tak!
Z tego nasionka wyrośnie mała, śliczna, zielona roślinka. Najpierw zrób mały dołeczek.
Potem wsadź ziarenko i zakryj je ziemią.
Czy podlać je za ciebie?
Nie, nie, sama chcę podlać.
Dobrze. Teraz poczekamy, aż wykiełkuje.
Peppa i George czekają, aż wyrośnie roślinka.
Dziadku, nic się nie dzieje.
<laughs> Musisz być cierpliwa, Peppo. To potrwa bardzo długo.
Peppa, George, pora wracać.
Czekamy, aż wyrośnie moja mała roślinka. Chcę truskawek do herbaty.
<laughs> Nie martw się, Peppo. Jak przyjdziesz następnym razem, nasionko będzie już rośliną.
I będą słodkie truskawki?
Tak.
Chodź już, Peppo.
Papa, dziadku. Papa, truskaweczko.
Dziadek świnka opiekuje się roślinką Peppy. Po wielu dniach dziadek zobaczył, że nasionko wykiełkowało. Dzień po dniu roślinka stawała się coraz większa. Pewnego dnia dziadek świnka znalazł coś specjalnego.
Truskawki!
Dziadku, jesteśmy!
Peppa i George przyszli znowu się pobawić.
Dziadku, czy moja roślinka urosła?
Tak, spójrz.
O! Truskawki! <laughs> Dziękuję, dziadku. Dziadku, możemy posadzić coś jeszcze?
Tak, teraz niech George coś wybierze.
Tak, ty wybierasz, George. Weź marchewkę. Dziadku, George chce posadzić marchewkę.
George, chcesz posadzić marchewkę?
Nie.
A co chciałbyś posadzić?
George zastanawia się, co chce posadzić.
Dinosaur.
George chce posadzić drzewo dinozaurowe.
Głuptas, George. Dinozaury nie rosną na drzewach. <laughs> Dinosaur.